Sto lat, sto lat, niech żyje Boguś nam.
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto.
Dzięki. Mogę wymyślić życzenie?
Pewnie.
Chciałbym się z tobą zaręczyć.
Dzięki. To takie słodkie.
On mówi poważnie.
To pomyśl jeszcze raz.
A, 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 a mówiłaś, że mogę wymyślić to, to co chcę.
Cofamy tę taśmę. No i kasujemy.
No to może o, o, od razu za mnie wyjdziesz.
Nie! Nie wyjdzie za ciebie.
O chwileczkę. Mógłbyś za mnie nie decydować?
Dzięki.
Wyjdź z domu, wyjdź z siebie. Wyjdź na inteligentną. Ale za niego nie wychodź.
Już za niego wyszłam.
Tylko weszłaś. Za niego i za nim stoisz.
Jak każda dobra żona.
No to teraz noc poślubna.
Noc poślubną spędzisz z tatusiem. <laughs> I tak od dwudziestu pięciu lat.
No to na zdrowie.
Nie piję. Rzuciłem wódkę.
Agata, natychmiast dzwoń po pogotowie.
Coś mi się przyśniło.
Twoja wątroba.
Nie. Ksiądz. Nieżywy.
O, że myślałem, że groził ci piekłem.
Groził i się przestraszyłem.
Nikt groził, jak był nieżywy.
Ale przestań, to tylko sen.
Ale ja muszę to jakoś podrążyć. Więc siedział tu, gdzie ja. No i był nieżywy. Potem nagle ożył i zaczął cię straszyć. Ksiądz zombie.
Ty tego nie zrozumiesz. Był nieżywy, ale słyszałem jego głos. Kazał mi wódkę rzucić.
A syna ci nie żal? Jak on to teraz wszystko sam wypije?
Nie no, z żoną.
Nie no, idę, bo się z tych imienin stypa zrobiła. A ty lepiej porozmawiaj z ojcem na poważnie.
Moje ostatnie trzy stówy.
trzysta złotych to mi się nawet nie opłaca wychodzić z komendy. Drobne wykroczenia mam już zajęte do wiosny. Jest jeszcze miejsce w zabójstwach.
Jak mnie zabiją, to mam zadzwonić?
Bardzo proszę. No albo jak panu naprawdę dużo ukradną. O trzysta to mała szkodliwość społeczna czynu.
Mała społeczna, ale duża osobista. Jeden obywatel to już ze społeczeństwem nie ma nic wspólnego?
A co to dla pana gwiazdora trzystu?
O! Poznaje mnie pan?
Poznaję. To pan grał w tych wszystkich ohydnych, niemoralnych i bezbożnych filmach.
No proszę, trafił mi się policjant, znawca kina z Talibanu.
Ja się panu nie trafiłem. To pan tu trafił, a ja nie wyjdę z komendy szukać pana trzech stów. Sam jestem. Pan sobie przypomni, gdzie pan forsę przepił, będzie dobrze.
Dobrze? Wie pan co? Przez takich jak pan ludzie nie chodzą na wybory.
A przez takich jak pan nie chodzą do kina.
A takiego! Ja już od dawna w kinie nie występuję. <laughs>
Bogu Wszechmogącemu niech będą dzięki.
Grałem kiedyś policjanta, wariata, w jednym serialu, ale nie wiedziałem, że tacy istnieją naprawdę. Dzień dobry. A jaka u was pogoda?
W porządku.
No, to w porządku.
Nasz komendant. No dobra, spiszę protokół. Babcia była w domu?
Jaka babcia?
Matka pańska.
Matka Boska?
Pił pan coś dzisiaj?
Ja nie bardzo. A pan?
Trzyma pan babcię w domu, czy nie?
Nie. Powinienem?
Każdy powinien.
No po co? Jakoś się je szkoli do obrony? Drażnisz ją kijem? Ona się rzuca z zębami? Wtedy policja ma łatwiej. Wystarczy, że pozbiera pogryzionych.
Pan mnie prowokuje.
Nie.
Więc powtarzam pytanie. Czy kiedy pana okradli w lokalu przebywała pańska matka?
Moja matka przebywa w lokalu na Powązkach. I kiedy mnie okradli, według mojej najlepszej wiedzy, <laughs> nadal tam była.
A ktoś inny z rodziny?
Jeszcze wujek i dwie ciocie.
Czyli kiedy doszło do zdarzenia, w pana mieszkaniu przebywali starsi ludzie?
Co?
Tak jest! Oczywiście! Cały dom starców. Nic im nie przeszkadzało, że nie żyją i wpadli pośpiewać sobie szanty. Była jeszcze prababcia ze strony ojca i stryjenka Zofia, ale ona nie gryzie.
Chodzi mi o to, że starszych ludzi mogli okraść na wnuczka.
Tak, wnuczek też tam był. Ten to ma wielkie zęby. Nie dogonił złodzieja, bo jeszcze raczkuje.
Mówię o metodach złodziei. Kradną. Na wnuczka, na gazownika, a ostatnio bardzo modna jest metoda na księdza.
Na co?
Na księdza.
Tak, to jest to. On tam jest. Widziałem na schodach kawałek księdza.
No i co ten ksiądz zrobił?
Zniknął.
No właśnie. Chyba na nas nie poczeka, co?
Dobra, leniu patentowany, sam go złapię i przyprowadzę ci na smyczy. Wtedy się przekonamy. I napiszę skargę do twojego przełożonego.
Niech będzie pochwalony.
O, jak najbardziej. A ksiądz gdzie?
Z wizytą duszpasterską.
A u mnie to już ksiądz chyba był.
A gdzie pan mieszka?
A te drzwi?
A, to nie byłem.
A ja myślę, że ksiądz był.
Nie, nie, nie. Ja od góry idę.
To może ksiądz wpadnie?
Z przyjemnością, ale najpierw do sąsiadów.
Najpierw do mnie. Śpieszy mi się.
Ale tu bałagan.
Zaraz ci dam ratunku. Oddawaj forsę.
Ulituj się nade mną, panie!
Panie Czarku, najwyżej. Nie ulituję się bez forsy. O, kolekcjoner z ciebie. No tośmy się obłowili, co?
To są moje ofiary.
Pieniądze od twoich ofiar.
Ofiary na kościół.
Na kości może, zboczeńcu. Ciesz się, że nie gryzę. Moje trzy stówy. I stuwa. Za fatygę. I pięć dych. Znaleźnego.
Halo, panie dzielnicowy. Panie policjancie. Tak to ja, pana ulubiony gwiazdor. Złapałem za pana złodzieja. No, udawał księdza.
Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami.
Ćpun jakiś. On na moje oko. Z gwiazdami gada. Dobrze, że nie tańczy? Przesłucham go, zanim pan przyjedzie.
Cześć, tata.
Cześć. Kochanie, możesz mi podać przedłużacz?
Tato, czy mogłabym dziś spać u mojego chłopaka?
A śpij gdzie chcesz. Byle ci wygodnie było. Co? U jakiego chłopaka?
No dobra, po prostu powiedz, że mam iść zapytać matki.
Matka? Nie jest wiarygodna. Czy wiesz, co ona robiła w twoim wieku?
Nie, co?
Nie mogę ci powiedzieć. Ale robiła takie rzeczy, że chciałem mieć je w domu. I właśnie dlatego się z nią ożeniłem.
Ja już jestem prawie dorosła.
To nic nie znaczy. Ja jestem zupełnie dorosły i zobacz, jakie głupoty robię. Poza tym spanie z chłopakiem to grzech. A grzeszyć wolno dopiero w, w późniejszym wieku.
To znaczy kiedy?
Jak będziesz starsza.
To znaczy?
Po czterdziestce.
Nie zamierzam spać z żadnym chłopakiem, tylko u niego, razem z połową klasy.
O nie. Udam, że tego nie słyszałem. Zabraniam! I powołuję się na mój autorytet moralny. No dobra, akurat moralnego nie mam. Ale mogę sobie załatwić. No słyszałeś moją rozmowę z córką. No wpłyń na nią jakoś.
Tata, skąd masz księdza?
Teraz wszędzie ich pełno. Uświadom moją córkę.
Dziecko, dziecko,
Słuszna uwaga. Jak będziesz spała z połową klasy, to będzie z tego dziecko.
Zwariowałeś? Trzymasz w kiblu księdza na sznurku?
No i chyba go sobie zostawię. Co taki ksiądz je? Tłumacz jej, powiedz coś o antykoncepcji.
módl się, dziecko. I zawiadom biskupa.
Świetny pomysł. Nie ma lepszej antykoncepcji niż wspólna modlitwa z biskupem.
Idę do mamy przy tobie, ona jest nawet normalna.
Pójdziesz za to do więzienia na dwadzieścia lat. Radio Maryja wszystkim o tobie powie.
Policja po ciebie przyszła. Tomaszek? Ty jesteś ministrantem?
Tak.
To znaczy, że Boga nie ma. Na, ministrant.
Szukamy księdza. Mieliśmy z nim chodzić po kolędzie, no ale się spóźniliśmy do kościoła.
Tu go nie ma.
A co to za huki?
To co zawsze.
To chyba z łazienki.
Nie, nie z łazienki. W rurach stuka.
Z łazienki.
Nie!
Tak!
Nie! No dobra. Pokaż jakąś legitymację czy coś.
A księża nie mają legitymacji. My mamy powołanie.
O. No pokaż.
Ale jak?
No przecież ja nie wiem, jak wygląda powołanie.
Jak?
Taka karteczka. Też kiedyś dostałem. Ale mnie nie wzięli do wojska, bo udawałem idiotę. I uwierzyli. Posłuchaj. Zaczynam dopuszczać myśl, że może nie jesteś taki zły.
Proszę otworzyć, policja! Policja otwierać!
No cześć, jak leci?
Gdzie ten złodziej?
Jaki złodziej?
No powiedział pan przez telefon, że złapał przebranego złodzieja za księdza.
O tak, złapałem złodzieja za księdza. Ale mi się wyrwał i uciekł. Chyba na pana nie poczekał, co? Teraz pewnie okrada innych naiwniaków, którzy wierzą, że policja ich obroni. <laughs> W każdym razie tu go nie ma. Przepraszam. Wyszedłem z kąpieli.
Co pan ma na głowie?
Czepek kąpielowy.
Mogę się u pana rozejrzeć?
Nie bardzo.
Ma pan coś do ukrycia.
Ja?
Pan.
A skąd? Proszę bardzo, niech pan wyjdzie. <laughs> No i co, wszędzie tu pełno księży. Jednego trzymam pod łóżkiem, drugiego w szafie. Cały zakon tu hoduje.
Co to za pieniądze?
To moje. trzysta złotych plus za skórniaki.
trzysta złotych? Mówił pan, że tyle panu zginęło.
Tak, ale tamte były inne. Te są bardziej pogniecione.
Ukradli panu trzysta złotych, a resztę zostawili?
Nie no, nic nie zostawili.
To skąd pan ma te pieniądze?
Pożyczyłem od księdza. Znaczy od sąsiadki.
Od księdza czy od sąsiadki?
Od sąsiadki księdza.
Ciekawe.
Kiedyś była sąsiadką księdza, ale się znudził i teraz jest moją.
Hmm. Zmienia pan sąsiadki jak rękawiczki, co? Co jest za tymi drzwiami?
Nic specjalnego.
Proszę je otworzyć.
Nie mogę.
Mam panu pomóc?
Ale tam ktoś jest.
Tego właśnie się obawiam.
Naga kobieta w wannie. Za to jeszcze nie skazują.
Zależy. Jaka kobieta?
Sąsiadka księdza.
A co na to ksiądz?
Jest zazdrosny.
I dlatego pana okradł.
Nie. Chociaż to może być możliwe.
Mówił pan, że okradł pana złodziej przebrany za księdza.
A może to był ksiądz przebrany za złodzieja?
Niemożliwe, księża nie kradną. Otwieraj łazienkę!
Tylko najpierw powiem sąsiadce, żeby się ubrała. Kochanie, pan policjant chce cię pooglądać. No, jak chcesz jeszcze posiedzieć w wannie, to możesz się nie ubierać. Ale pan policjant może doznać szoku. Oni nieczęsto widują sąsiadki księży nago.
Do kogo pan mówi?
Do wanny.
A gdzie wanna?
Ksiądz ukradł.
A sąsiadka?
Razem z wanną.
Zniknęły już dwie osoby.
Dosyć tego. Zajrzał mi pan już we wszystkie dziury. Proszę opuścić moje mieszkanie. Zmarzłem przez pana.
To niech pan zamknie okno.
To niech pan zamknie drzwi z drugiej strony.
Dokąd prowadzi ten kabel?
Donikąd.
Coś na nim wisi?
Ostatnio wieszałem na nim dziki, żeby skruszały, ale już dawno nic nie upolowałem.
Ma pan pozwolenie na broń?
Nie. Poluję rękami.
Na dziki?
Na wszystko. Idź pan stąd, bo zacznę krzyczeć!
Chcę sprawdzić ten kabel.
Przyszedłem do domu i widzę, że ukradli mi pieniądze, wywalili ziemię z doniczek z trybulą i połamali okulary od Armaniego.
Dzień dobry, pani sąsiadko. Co pani? Dzik mi już skruszał.
A nam zginął ksiądz.
Chwileczkę. Kiedy wam zginął?
Ja wiem, kto go zabił.
Synku, przestań bredzić.
Właśnie do mnie było włamanie.
Mała szkodliwość społeczna czynu.
Słucham? Pan zobaczy, jak wygląda moje mieszkanie.
Chodź, synek, chodź.
Czołem sąsiedzi.
Czołem!
Kto to jest?
Drżyjcie za grzechy wasze, które wam Odpuszczam.
Tatuś?
Leć po Agatę! Ja wytrzeźwię tatusia.
No a po co?
Po Agatę czy po tatusia?
Po Agatę.
Ksiądz udzieli wam ślubu.
Myślisz, że jestem taki głupi? Wiem, że ona mnie nie kocha.
To zrób to dla pieniędzy.
Poniżej stówki nie lecę.
Co? Za piętnaście schodków. <laughs> No dobra, tylko w pełnej tajemnicy.
Co ty tu robisz? W majtkach?
Musisz mi pomóc. Dłużej tego nie wytrzymam.
Widzę, że ci się spieszy.
Pomóż mi, bo oni zaraz stamtąd wyjdą.
Przepraszam, ale ja nie robię takich rzeczy na schodach. I wolałabym najpierw wiedzieć, że jesteśmy w związku.
Załatwiłem księdza.
Naprawdę? Nie no. W dwudziestym pierwszym wieku ludzie chodzą do łóżka bez ślubu. Ksiądz!
Cicho bądź! Pomóż mi to. Za ciebie wyjdę.
Dlaczego ja to ciągle robię? Czy ja jestem jakaś głupia?
Robisz to dla mnie. Nie chcesz, żeby kolejny mężczyzna twojego życia trafił za kraty.
Co pani tam chowa?
Buty.
Proszę pokazać.
Dla dziecka chciałam kupić, ale nie było rozmiaru, to wzięłam takie. Na ślub będzie jak znalazł, nie? Przeciąg straszny. No co pan, wystarczy okno zamknąć. Przepraszam za bałagan, ale nie wiedziałam, co na siebie włożyć.
Przepraszam panią.
Sąsiadko księdza, przychodzisz? Bo nam Mateusz z nudów zasnął. No chodź, do łóżka.
Zboczeni celebryci.
Panie policjancie, ten człowiek mnie porwał. Ja jestem księdzem.
Księdzem? Miłej zabawy z sąsiadką. Proszę księdza.
Dzięki, Agata. To ja lecę.
Zaraz. Chyba powinniśmy porozmawiać.
Najpierw się wyspowiadaj.
Niech będzie pochwalony.
O tak, na pewno pochwalą mnie za to. Ty, bezczelny złodzieju!
Ratunku!
Mówiłem ci, że to wariat.
Zamiast stąd uciec, jeszcze tu grasujesz?
Boże, co ja takiego zrobiłem?
Złodzieju! Oddawaj moje trzy stówy.
Chciał zabić naszego księdza, widziałem!
Panie policjancie, to jest ten złodziej. Przebieraniec.
To jest nasz wikary!
Ta, wikary. <laughs> Na pewno.
Znam go! To prawdziwy ksiądz.
Nie ośle, bo prawdziwy jest teraz u Agatki i nosi sukienkę. To znaczy, że jest ich dwóch.
Agatka, oddał ci pończochę?